Dzisiaj przychodzi tata, dzisiaj przychodzi do nas tata. Tak, Lilka, wiem. Tak, Lilka, wiem, bardzo się cieszę. Ja też się bardzo cieszę! Muszę się ubrać w sukieneczkę. Gdzie to o nie jest ta sukieneczka? O, jest. Ostatnio miałam nocowankę i Hania w twoim plecaku zostawiłam jakieś ubranko. Pana Puszka zostawiłam i moją piżamkę. Muszę zanieść sobie. Pana Puszka. No, muszę pokazać pana Puszka tacie. No, dobra. Ja pojadę po tatę dzisiaj, więc musicie poczekać. Więc musicie chwilę poczekać. Poczekajcie już tam na dole, potem sobie ciapka też mu pokażcie. No, bo tata nie wie, że jak sobie kupiliśmy psa. No, to chodźcie na dół. Okej. Okej. Dobra, idę jeszcze ja. Dobra. To jadę po tatę. Będziecie tak jak zawsze same w domu. No tak, no. Przecież mamo sobie poradzimy. No wiem, to jadę. Przy okazji wstąpimy do mechanika. Jesteśmy! Dziewczynki! Tata! Tata! Cześć! Liluś! Cześć! Łukasz, ale wiesz, że ja bym sobie poradziła prowadzić auto. Nie no, Oliwia, ty byś sobie nie dała rady sama. Jak ja bym sobie nie dała rady? Przecież jak ciebie nie, przecież jak ty byłeś w pracy, to ja przecież wiozłam wszędzie dziewczynki, nie? To na basen, to do przedszkola, nawet na lotnisko. A, to sorry, nie wiedziałem. Ble. Cześć, Hanusia, ile ty już masz lat? 13. O, no już panna, ile to mnie rok nie było? Nie, nie rok, przecież wyjechałeś w styczniu, tylko że ja miałam urodziny. Po prostu w lutym. Aha, a co to za piesek? Tato, poznaj Ciapka, to nasz piesek, kupiliśmy go na basenie. Ale super, cześć Ciapek. Ciapek to jest tata. Widzisz, polubił cię. Dobra, Łukasz, chodź na śniadanie. Okej. Nawet piesek ten. Ja jutro muszę jechać do optyka. Jedziecie ze mną jutro do centrum handlowego, bo muszę nosić okulary. Tak, tak, tak. Pojedziemy. Pojedziemy do galerii handlowej! No, ja chciałam też sobie iść do spa. Do kosmetyczki, do spa, no. Dobra, Łukasz, odpręż się tam z dzieciakami. A zobacz, tato.
Co to masz za pluszaczka? To jest pan Puszek z lotniska, jak Hania jechała na obóz narciarski. Ty na jakiś obóz jechałaś? No tak, w ferie jechałam. I poznałam tam moją najlepszą przyjaciółkę Lenę. O, fajnie. Odtąd twoją najlepszą przyjaciółką była ta Karolina, nie? Znacie się przecież od pierwszej klasy, ja to pamiętam. Tak, a pamiętasz tą wielką nocowankę wtedy? Nie, nie przypominaj mi. Tego mi nie musisz przypominać, Hania. O, Ciapek też chce z nami usiąść. Potrzymaj go, tata. No dobrze, Ciapku. Dobra, co by mu Łukaszowi zrobić? I nie wiem. Nie wiem, on przyjechał przecież, no ja nie wiem, co by tu. Szampana mu naleję. Nie, chociaż nie. Dobra. To jego ulubiony napój Oreo. Łukasz, twój ulubiony napój Oreo. Dziękuję. Ty to wiesz, jak mi poprawić humor, Oliwia. Dobra, pozmywam. Nie, spokojnie, ja pozmywam. Ja będę ci codziennie zmywał. Nie, nie, przesadzasz naprawdę. Nie będziesz mi codziennie zmywał. Tato? No? Bo dzisiaj odwiedzam znowu Lenę. Tylko że mama nie mogła przyjść, a ja nie mogę iść do Leny sama, więc... Pójdziesz ze mną, proszę. No, a, no tak, no, możesz pojechać z Hanią. No dobra, to pojadę. Jej, dziękuję ci, tato. No dobrze. To jedziecie już do Leny? No okej. A ja muszę jeszcze i tak wyjść na spacer z Ciapkiem. Albo wy w ogóle wyjdziecie może dać Albo dobra, ja wyjdę na ten spacer z Ciapkiem. No dobrze. Ja biorę pana Puszka też, bo tam jest Amelka. Tylko nie przeszkadzajcie nam znowu, tak? Dobrze? Dobrze. No, ja tylko no, zadzwoniłam Agnieszce, mamie od Leny, że ty dzisiaj przyjeżdżasz, że to no, możecie sobie tam pogadać. No dobrze, dobrze. Ciapek, chodź! Na spacerek.
Chodź. A my jedziemy. Hanusia, jedziesz z przodu? No dobrze, a Lilka z tyłu. A czemu ja z tyłu? No bo jeszcze nie możesz z przodu jechać. Musisz mieć co najmniej 11 lat. No dobrze. I co najmniej 1,40 m wzrostu. A ja ile mam? Ty masz 1,20 m. Aha. A Hania ile ma? Hania ma 1,65 m. A ty, tata, ile masz? Ja mam 1,78 m. Aha. Jedziemy już. O, tu jest cukiernia. Mm. A gdzieś tutaj obok mieszka Lena? Lena mieszka w tym domu. O, jak tak fajnie mieszkać obok cukierni. No dobra, zapukam do Leny tylko. Puk, puk. O, to ty, Hania, wchodźcie. Cześć, Lilka. Dzień dobry. Amelka! Lilka, cześć! Cześć, Amelka. O, ty jesteś Łukasz, ty jesteś mężem Oliwii? No tak, jestem mężem Oliwii. O, Lilka ma po tobie włosy. No tak. Lena! O, hej Lena! Cześć, Hania! Jeszcze nie mam rzeczy, ale jutro się wybieram do centrum handlowego. Co ty? Ja też jutro się wybieram do centrum handlowego. Mój tata musi iść do optyka, bo będzie nosił teraz okulary. Aha. Idę tam zobaczyć tylko tą Lenę. No, moją córkę. A to jest twoja druga córka? Tak, to jest Amelka. O, cześć Amelka. Dzień dobry, proszę pana. Kto to jest, Lilka? To jest mój tata. A ty, pan jest tatą Lilki, tak? Tak, dobra, idę zobaczyć. O, jaki fajny pokój. O, dzień dobry, pan jest tatą Hani? Tak. Ty jesteś Lena? Tak. Hania opowiadała panu o mnie? Tak, że jesteś jej najlepszą przyjaciółką i poznała cię na takim obozie narciarskim. No, obóz narciarski. Tak. To jest najlepszy obóz, na jakim kiedykolwiek byłam i to jest po prostu moje życie. Moje też. To, no, obóz narciarski to jest nasze życie. My będziemy tam, my nawet jak będziemy staruszkami, to tam będziemy się zapisywać cały czas, nie? My tak kochamy narty.
No, Hania bardzo lubi narty. Hania ciągle jeździ na nartach w zimę. Ciągle i bierze narty. I jeździ. Albo wypożycza sobie i jeździ. I ciągle na nartach. Mama tam sobie jeździ na łyżwach, a ona ciągle na nartach, na nartach. Lilka zjeżdża na sankach, a Hania ciągle na nartach, na nartach, na nartach. Ja mam dokładnie tak samo, tylko że Amelka bardzo, bardzo potrafi jeździć na łyżwach. Bardzo ładnie jeździ. Ja za to kompletnie nie umiem. Łyżwy to dla mnie są czarne, to dla mnie jest czarna magia, a narty to po prostu mój styl życia. To po prostu moje życie jest. Nie wiem, jak to nazwać. No dobrze. Tato! Co? A wiesz, że za niedługo są moje urodziny? No wiem o tym. Ej, a kupisz mi tort jednorożcowy? Bo mama mi zabraniała, bo ostatnio taki był incydent z chowanym i... Opowiadaj. Nie, nie, nieważne. Jaki znowu incydent z chowanym? Ty coś o tym wiesz? Tak, wiem, bo jak Hania razem z Oliwią i Lilką odwiedziła mnie, nasz dom, no to Lilka i Amelka bawiły się w chowanego i Amelka schowała się w tej cukierni i one tam strasznie potem przeszkadzały i ta pani, ta sprzedawaczka, ta pani sprzedawczyni im dała zakaz wstępu do cukierni. O, to niedobrze, to jej tego tortu nie kupię. No. No Lilka, nie wolno takich rzeczy robić. Ale czemu? No bo to było niefajne, nie wolno przeszkadzać w publicznej cukierni. Ale to jest wina mojej córki, ona się tam schowała. Ale też wina mojej, że tam w ogóle właziła, zamiast jej przemówić do rozumu. No to w sumie to jest wina naszych dzieci. Puszczamy jakąś telewizję? No dobrze. To jest ten obóz, na który... Tak, to jest ten obóz. No, ten program się nazywa Na żywo z obozu narciarskiego. O, jakiś makaron. Space Noodles. O! Reklamują tam taki park rozrywki. Lilka, czy to w tym parku rozrywki byłaś z mamą? No tak, w tym byłam. No to fajnie. Pobawimy się panem Azorkiem i panem Puszkiem? Tak, a twoja siostra wzięła pamiętnik? Nie, dzisiaj nie wzięła. Nie wzięłaś pamiętnika dzisiaj. No co no? No nie mogę ciągle pamiętnika brać. Ej, może wyjdziemy gdzieś na dwór? Okej, pobiegamy sobie trochę. Dobra. My z Leną wychodzimy na dwór. Dobrze, a my oglądamy na żywo z obozu narciarskiego. O, jak super, to mój ulubiony program. Mój też. Ciu. Okej, idziemy.
No to co tu będziemy robić? Ja w sumie nie wiem. Ja chciałam trochę sobie pobiegać. Tutaj. O, znowu ten pan Damian w cukierni, co mi montował telewizor. Dzień dobry, tym razem poproszę ptysia i... Ej, może idziemy do cukierni? Nie, bo też nam dadzą zakaz. W sumie... No, w sumie nie. W sumie nie będę szła do tej cukierni. No to... Wow, motylki mi spadły. Dobra, a co porobimy sobie? Nie wiem, pobiegamy trochę. No dobra. Idę jutro też kupić sobie jakieś rzeczy. No, do centrum handlowego to już Ci mówiłam. I idę odzyskać jakieś jutro też rzeczy z wozu przeprowadzkowego. To jutro będę miała pokój pełen rzeczy, więc ani trochę go nie poznasz. No wierzę. A Amelka będzie miała raj pluszakowy, więc też uważaj. No dobrze. No, to tak. No dobra. Idziemy już do domu? Okej. Hania, my już się musimy zbierać. No dobra, Lena, ja już muszę iść do domu. Okej. Lilka, musimy już iść do domu. No dobra, no. Pa, Amelka. Pa! Chodź, Lilka. Chodźcie, dziewczynki. Pa. Pa, dziewczynki. Do widzenia. Do widzenia, panie Łukaszu. Do widzenia, proszę pana. Dobra, idziemy już do domu. Okej, jesteśmy, dojechaliśmy. Okej, pukamy. Chodź, Lilka. O, pukają. Uf, uf! Ciapek, wiem, że pukają. Uf, uf! No daj spokój już, Ciapek. Cześć. Cześć. Cześć, mamuś. Cześć, Lilka. Ej, już się ciemno robi strasznie na dworze. Idziemy już spać? No tak. Łukasz, ty śpisz ze mną dzisiaj. No tak. Ciapek może dzisiaj spać z wami. O, dziękujemy, Lilka. Chodź, Ciapku. No dobra. Oj, miejsce mi zrób, Łukasz. Łukasz, miejsce mi zrób. Oj, no, Łukasz. Dobra, ja też już idę spać. No ja też. Dobra, idę.